Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus. Nie bój się, wypłyń na głębie. Jest przy Tobie Chrystus.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowe zacznę dziś próg. O Panie, To Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś już. Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś już. Gdy nie żyjemy już razem, łowić serca na morzach dusz ludzkich, by prawdy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś już. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś już.
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Serce moje kochane. Mój syn. A ja też. Myślę, że moja siostrzyczka, ja bym też cię ucałowała, wiesz? Tylko zdjęcia robisz, a ty nie...
Ostatnia jednak. Nie, nie ostatnia.
Matce.
Tak. No, siostro. Wytrwaj w tej miłości do końca. Amen.
No. Siostro, zamiast kwiatków to tylko papierek z kwiatkiem z kapodasła, z pamięcią modlitwy, jeszcze z wdzięcznością. No i oczywiście świeczka.
Ale siostrzyczko, mnie też było raźniej płakać, jak zobaczyłam siostry załamanie.
No. Jest przyzwolenie.
Dozwolone.
Teraz bukiet symbolicznie, a reszta Niech Pan Jezus błogosławi. Ojciec pije, no właśnie. On jest dla siostry przeznaczony. Dlatego ja tak zamarłam, jak siostra mówi, tak to już może go pożyczyć do 15. Ja mówię, dobrze, tylko do 15.
Onieśmielona i zawstydzona.
No już wszystkich wycałowałam. I ciocię, i dziadzie, i babcię, i
Wszystko dla Boga, od początku do końca. Wszystko dla Boga, pierwszy oddech i ostatni dla Boga.
Jak jestem, to mogę.
Ja bym chciał pojechać tam, da radę załatwić. Tak?